Moja droga, a teraz zastanawiam się, czy ty widziałaś ostatni wywiad Edyty Górniak, w którym powiedziała coś o Eli Zapendowskiej. Wiesz, o co chodzi?
Nie widziałam ostatniego, nie, nie.
Powiedziała, że przez 15 lat budowała jej legendę, a to nie jest prawda, że Ela jest taką wybitną nauczycielką.
No i widzisz, i w końcu prawda wyszła na jaw. No.
Mhm.
<laughs> Także bardzo się cieszę, że Edyta odważyła się na takie słowa. Ja zawsze uważałam, że nauczycielka wokalu musi umieć śpiewać.
Mhm.
Pani Ela nie śpiewa, tak? Zawsze mówiła, że ona nie śpiewa. Ja po prostu cenię sobie właśnie takie nauczycielki, które mają odpowiednią technikę, które przede wszystkim występują czynnie na scenie. I dlatego byłam wdzięczna za to, że mogłam uczyć się u Agnieszki Hekiert w programie.
Mhm.
To jest wybitna specjalistka i ona czynnie występuje, ma koncerty, więc może coś przekazać, tak? No, to jest mój autorytet.
A o co w ogóle chodzi między tobą a Elą? Bo ta historia się ciągnie, ciągnie, ciągnie. Od czego to w ogóle się zaczęło? Bo ludzie już zapomnieli. Dlaczego ona cię zaatakowała? Bo jej atak był pierwszy, tak?
Ale to... Tak, ale to, wiesz co, to jest pytanie do pani Eli. Ja nie wiem, czemu ona mnie za to...
Ale jak myślisz, dlaczego? Od czego to się zaczęło? Bo to już się ciągnie latami, nie? Ja chyba już kilka razy na ten temat z tobą rozmawiałem.
Tak.
Dlaczego tak? Dlaczego ona się wzięła na ciebie akurat?
No ja naprawdę nie mam pojęcia. Nie wiem, nie wiem.
A jak widziałaś kolejne wypowiedzi jej na twój temat, to co sobie myślałaś? Było ci to obojętne, że Jezu, znowu, znowu do mnie.
No wiesz co, już byłam po prostu przyzwyczajona do ataków, więc po prostu ja się oczywiście zastanawiałam, dlaczego tak jest, no ale stwierdziłam, że no widocznie no musi być nieszczęśliwa, że przekazuje taką negatywną energię.
Jak reagowałaś?
No bo naprawdę, jeśli ktoś jest szczęśliwy w życiu, to nie mówi nic złego na daną osobę. Poza tym też ja naprawdę rozumiem, że ktoś może nie lubić mojej muzyki i każdy ma do tego prawo, tak?
Mhm.
No ale jakby takie stwierdzenie, że ktoś nie umie śpiewać, no to jest bardzo krzywdzące w stosunku jakby do mnie, tak?
No, mocne, dla wokalistki mocne.
No więc dokładnie, więc można powiedzieć, okej, nie lubię twojej muzyki, wolę jazz na przykład, tak?
Mhm.
Jest to dla mnie zrozumiałe, ale jakby mówię, obrażanie...
A ty chodziłaś do niej na lekcje?
Ja miałam tylko z nią... <laughs>
O to legendy urosły wobec tego.
Ja wiem, że legenda... Nie, ja nie chodziłam do niej na lekcje. Ja byłam na warsztatach wokalnych, w których to ona mnie wybrała spośród wszystkich osób z castingu właśnie, to chciałam właśnie, <laughs> dokładnie.
A nie umiesz śpiewać. Nie umiesz śpiewać. <laughs>
Więc z tego castingu wybrała mnie. Później na tych warsztatach zostało wybranych tylko 20 osób. Znów ja się tam zakwalifikowałam, <laughs> dokładnie.
Nie umiesz śpiewać.
<laughs> I później był taki koncert finałowy, na którym pani Ela dała mi najtrudniejszą piosenkę, bo stwierdziła wtedy, że właśnie tylko ja sobie z nią poradzę. <laughs> No i ja sobie zaśpiewałam tę piosenkę w tonacji tej, która tam była oryginalna i pani Ela po koncercie podeszła do mnie i powiedziała mi, że przepięknie to zrobiłam, że wróży mi sukces, tak, to są jej słowa. I jeśli kiedykolwiek będę potrzebowała pomocy w przyszłości, bo wtedy miałam 17 lat, to mam do niej zadzwonić, nawet mi dała swój numer telefonu.
Mhm.
<laughs> I tak się jakby zakończyły nasze drogi. Ja po prostu pełna takiej pozytywnej energii w stosunku do pani Eli w tym czasie byłam i później rozpoczęła się moja kariera. Mój pierwszy singiel, drugi singiel i jak zdobyłam super jedynkę, nagle przeczytałam, że ona właśnie powiedziała o mnie takie okropne słowa. No i to był dla mnie szok, bo rozumiesz, jakby...
Mhm. A nie chciałaś do niej zadzwonić, wyjaśnić? Numer miałaś.
<laughs> No nie, no właśnie jakoś nie. Może... No.
Cieszyłaś się super jedynką.
<laughs> Tak, tak. Może kiedyś sobie to, nie wiem, wyjaśnimy. Może pani Ela powie mi, o co tu chodziło.
<laughs> Dziękuję ci bardzo za rozmowę, życzę ci udanej zabawy i do zobaczenia.
<laughs> Dziękuję. Dziękuję serdecznie. Hej!